Na pewno czujemy dzisiaj duży niedosyt. Jeżeli chcemy ocenić ten mecz, to na pewno w kwestii straty dwóch punktów, aniżeli zyskania jednego. Natomiast taka jest piłka, uczy ona pokory i musimy wyciągnąć z tego spotkania wnioski i odpowiednio zareagować na kolejne spotkanie, bo tak jak widzimy, co się dzieje w tabeli, każdy mecz będzie bardzo zacięty i każdy mecz będzie na wagę złota. Pewnie już to powielamy kilkakrotnie, natomiast no rzeczywiście tak jest, że ta liga nie ma wyraźnego faworyta do awansu i nie ma też wyraźnego kandydata do spadku. Każdy przyjeżdżając czy to do lidera, czy też do zespołu usytuowanego niżej w tabeli, nie może patrzeć na przekrój tego, co on wskazuje, tylko każdy mecz jest indywidualnie oceniany i do każdego trzeba indywidualnie podejść. Tak jak mówię, duża lekcja pokory, ale głowy musimy mieć uniesione do góry, bo ja mimo wszystko jestem bardzo dumny z tego zespołu, w jaki sposób funkcjonuje, w jaki sposób reaguje, ile wkłada w to wszystko zaangażowania i serca i jestem przekonany o tym, że te rezultaty z perspektywy czasu na pewno przyjdą, aczkolwiek też nie mamy gdzieś tam czego się wstydzić, bo na tą chwilę gdzieś tam regularnie punktujemy. Na pewno te remisy są wartością dodaną, nie na tyle, na ile byśmy chcieli, ale musimy to przyjąć wszystko ze zdrowym rozsądkiem.
Okay. Czujemy wielki niedosyt po tym dzisiejszym meczu, tym bardziej, że mieliśmy mecz pod pełną kontrolą. Powinniśmy w pierwszej połowie zamknąć ten mecz, bo mieliśmy kilka fajnych, klarownych sytuacji. Niestety do przerwy schodzimy z bezbramkowym remisem. W drugiej połowie mówiliśmy sobie, żebyśmy oddawali więcej wrzutek z bocznych sektorów. Tego troszeczkę zabrakło. Dopiero kiedy dostaliśmy bramkę na 1-0, no to dopiero gdzieś tam się obudziliśmy, gdzieś tam więcej uruchomiliśmy te boczne sektory boiska. No i czujemy ogromny niedosyt, tym bardziej, bo uważam, że są to stracone dwa punkty. Ale było, minęło, głowa do góry. Za tydzień mecz też bardzo ważny ze Spartą Katowice na wyjeździe. Przeciwnikowi gratuluję ważnego punktu, a nam nic nie pozostaje, tylko ciężko trenować w przyszłym tygodniu, żeby ze Spartą zagrać dużo lepiej niż dzisiaj. Tym bardziej, że brakowało nam klasycznej dziewiątki, a mimo wszystko i tak stworzyliśmy sobie kilka klarownych sytuacji. No szkoda, szkoda, zabrakło tej ostatniej kropki nad i.